Yeah! Forza Italia! Witajcie w ten piękny dzień nad Gardą. Może trochę chmurek, a nawet dobrze, bo upały są nieznośne. Zaparkowałem na bezpłatnym parkingu. Lokalizację wyślę w opisie, oznaczę w opisie z linkiem. Jak jest godzina 7:30, parking już dosyć zapełniony, a jestem w tygodniu we wtorek, więc w weekendy może być gorzej. Jest dosyć duży, więc warto spróbować tak czy siak. Dzisiaj przede mną ferrata Amicizia. Już ładna ekspozycja. Zobaczymy, jak będzie. Do zobaczenia na trasie. W drodze właśnie minęliśmy sklep spożywczy. Jakby ktoś chciał uzupełnić zapasy, to jak najbardziej można. Nie musiałem robić <laughs> wczoraj kanapek. Dochodzimy do szlaku 404. Rozpoczynamy pierwsze ciężkie podejście, ale łatwym szlakiem. Na razie idzie dojazdem do posesji takim betonowym. Szlak jest bardzo dobrze oznaczony polskimi flagami. Mamy nad kapliczkę i wiedzie przyjemnie pod drzewami w cieniu, więc nawet jak będzie słońce, uda się nam trochę schować. Na skrzyżowaniu kierujemy się w stronę Cima Capi. Mam nadzieję, że tak nie będzie tam aż tak capić. Ale to jest ferrata już oznaczona. Jesteśmy już pod bastionem, gdzie mamy tablicę informacyjną o Via Ferracie. Wedle przewodnika ona jest klasyfikowana jako BC, tutaj nawet może C. Największą trudnością jest ekspozycja przez długie, wysokie drabinki, które mają nawet po 40 parę metrów. I ze względu bezpieczeństwa sugeruje się, żeby na nie wchodziły nie więcej niż 3 osoby naraz. Jedynie tego się najbardziej obawiam. Na razie tutaj nikogo na szlaku nie spotkałem, w dół jedynie ktoś zbiegał, ale myślę, że kogoś spotkam, bo jednak jest dosyć popularna i jedna z bardziej widokowych tutaj wokół Gardy, więc będzie można podziwiać całą taflę jeziora. Z takich technicznych danych 600 metrów w pionie. Tutaj piszą 5 godzin przejścia, ale wedle przewodnika to jest 2 godzinki. Wystawa jest na wschód, więc lepiej wcześnie rano lub jakoś po południu, żeby nie smażyć się na ścianie. No zobaczymy, no, liczę na dobre widoki, aby krok za krokiem szło do przodu, zwłaszcza drabinki. Niby prosta rzecz, ale długo się robi swoje, można się na nich zmęczyć. Znakami kierujemy się na Via Ferratę. Całe szczęście na Cima Sat, a nie Cima Capi.
Po 500 metrach w pionie intensywnej wspinaczki, co pewnie po mnie widać, dochodzimy do schroniska, które jest dzisiaj zamknięte. Niedaleko zaczyna się ferrata, więc warto ubrać się. Zwłaszcza jak jest dużo ludzi, tam pewnie będzie tłoczno. Ja podejdę sobie jeszcze kawałek i założę to bezpośrednio pod ferratą. Ja ostatni postój i zakładanie sprzętu robię w pobliżu lądowiska dla helikopterów, które widać za mną. Też jest piękny widok. Miejsca jest dużo, więc jak coś polecam tutaj się przebrać z tym pięknym widokiem, chyba że wali mocne słońce. Dojście mi tutaj zajęło godzinę 12 i 500, prawie 50 metrów w pionie. Dystans 3,7 km. Już spotkałem parę osób, które podchodzą, więc nie będę sam. Zwarty i gotowy. Ruszam na szlak. Zobaczymy, co przyniesie Amicizia. Na początku był trochę zabezpieczony szlak. Później długo szło właśnie laskiem. Można było fajnie się w cieniu schować. Teraz pierwsza rzecz. Drabinki. No, wyglądają nieźle. Z pięknym widokiem. Życzę mi powodzenia. Oj, jest nieźle. Myślałem, że będzie gorzej z ekspozycją. Ale jest nawet dobrze. O, yeah! Udało się przejść drabinki. Nie sądziłem, że tak jakoś w miarę łatwo pójdzie. No tam jajka delikatnie skurczyły. Nastawiałem się, że w ogóle znikną. I aż będę musiał może, nie wiem, płeć zmienić czy coś. Uff, ale było fajnie. Pierwszy raz z taką ekspozycją. Drabinki. Kondycyjnie nie było źle. Chyba jeszcze trochę przede mną. Ale uff, to poszło dobrze. Pomógł też mały ruch, więc na spokojnie mogłem sobie zrobić selfiaczki. Polecam, widok piękny.
Właśnie podszedłem pod kolejne drabinki. Tu jest pierwsza. Wygląda niepozornie, ale później na tamtej ścianie jest jeszcze dłuższa. Widziałem jednego gościa, jak wchodził właśnie. O, pierwsze w miarę poszły, myślę, że teraz też pójdą. Widać informacja, że maksymalnie 3 osoby na drabince. A się solidne, ale wiadomo. Masa robi swoje, nie daj Boże, jakby ktoś odpadł. Jesteśmy tak w 1/3 kolejnej drabinki. Ładnie widać, że jest lekko pochylona, a później się pionuje. Jak prawie by przewieszona była. Ale powoli, powoli. Słońce na razie jest litościwe. Tak to byłaby strasznie patelnia. Plus mały ruch. Można spokojnie iść. Zawsze 3 osoby na drabinkę. To założę się, że tutaj niezłe kolejki się robią. Jestem na końcówce drugiej drabinki. O, tutaj jajka też trochę się skurczyły, ale mniej niż tam, albo podobnie, bo się trochę przyzwyczaiłem. Więc nie jest źle. Ale no widoki kozackie. A jeszcze jedna krótka drabinka. To będzie już formalność. Można odpocząć w cieniu pomiędzy drabinkami. Przede mną już myślę, że ostatnia drabinka. Mam 1200 wysokości, szczyt jest na 1249, więc końcóweczka. Widoki cały czas oszałamiające. Jak widzicie, pętla odpoczynkowa przydaje się, żeby ponagrywać <laughs> filmiki. Powiem wam, najbardziej męczące są te podejścia, drabinki czy te klamry, to jakoś idzie. Ale podejścia tak. Jeszcze jedna drabinka. Może jeszcze jedna.
Yeah! Forza Italia! Chyba udało się dzisiaj zdobyć szczyt, chociaż szczyt jeszcze za mną jest. A to najbardziej chyba widokowy punkt z flagą. No było nieźle, było nieźle. Widoki piękne, a tak tutaj stoję. Tak dosyć ciekawie. Ale jest super. Włochy rządzą. <laughs> Wszystko na koniec pizza. No to było już coś dla mnie. Bardzo się cieszę. Szlak jako BC, C właściwie <laughs> możliwe przez ekspozycję. No, nie był tak straszny, jak mi się wydawało, przynajmniej dla mnie. Na początku najgorsza dla mnie była pierwsza drabinka. Jak ją przeszedłem, to już później wiedziałem się czego spodziewać, kolejne poszły. No, pierwszy raz coś takiego robiłem z taką ekspozycją, z taką wysokością. No i całkiem, całkiem nawet nieźle mi poszło. Kondycyjnie najgorsze były podejścia. Drabinki czy coś, to zero problemu. Szło się po prostu przyjemnie do góry. Też jeszcze robiłem trasę na spokojnie. Tutaj na wierzchołek wszedłem w 2 godziny. Tutaj było ponad 600 przewyższeń, więc no dało w kość. Ale naprawdę warto. Poza tym fajnie, że jest dużo miejsc, gdzie można się w cieniu schować. Dzisiaj pogoda okazała się nam trochę łaskawa, było chmur sporo dosyć. Teraz dopiero słońce zaczęło tak mocniej wychodzić, więc tak nie przygrzało mnie jak skwarka na tych skałkach. Było mało ludzi. Mogłem spokojnie właśnie przypiąć się na ląży odpoczynkowej, ponagrywać jakieś filmiki, coś tam porozglądać się. Zero presji. Zero presji. Mogłem po prostu iść swoim tempem, no korzystać z tego. A jestem teraz we wtorek rano. No ruszyłem tak tutaj, nie wiem, 7:30 na szlak. To tutaj szedłem 2 godziny. Stawiam, że jak będzie duży ruch, no zwłaszcza ta drabinka, gdzie tylko 3 osoby mogą wejść, tam zrobią się korki i może spokojnie wydłużyć, nie wiem, nawet do 2 razy tyle. Jestem w stanie w to uwierzyć przy takim ruchu. Korzystam z ciszy i delektuję się widokami. Izotonik, no, smakuje na takim szczycie wyjątkowo dobrze. Zdjąłem ferratowe graty, przepłukałem twarz, od razu przyjemniej. Za lądowiskiem do helikopteru skręcamy w prawo i zaczyna się mozolne zejście, które tak męczyliśmy. Metry w pionie, na ścianie, po drabinkach. Tak mógłbym schodzić jak koza. Wreszcie stromą ścieżką dotarłem do rozwidlenia w stronę Riva del Garda. To jest 402 lecimy. Powiem wam, zanudziłem się na tej ścieżce. Niby stroma, przewyższenia czy spadek leciał szybko. Straciłem prawie 800 metrów w pionie na 1160.
Ale jakoś nudno. Jak człowiek tam zobaczył te widoki, drabinki, może też adrenalina zeszła. Ja bym się gdzieś zatrzymał, tam położył się. Może ktoś by mnie obudził po drodze. Uważajcie na górskie kury. Samą końcówkę szlaku schodzimy tym samym fragmentem, co ten podchodziłem. Więc już nawet jakoś szybko leci. Chyba się wypłaszczyło. Droga jest lepszej jakości. Lecimy w dół. Już słychać szum miasta. Sporo turystów po drodze. Spotkałem nawet Polaków. Nadgoni mnie mała dziewczynka, <laughs> więc muszę przyspieszyć. Więc tak, wycieczka była naprawdę niezła. Widokowo super. Trasa nie była za bardzo trudna, ale ekspozycja tak, ekspozycja była największą trudnością, plus wbrew pozorom same przewyższenia. Sporo tego było w górę, 1200 praktycznie metrów. No mi zejście zajęło godzinę 50, jeszcze 10 minut i będę przy parkingu. Tak, cała trasa 1168 przewyższeń. Całkowity czas 5 godzin 5 minut, kilometrów 11,5. Jest godzina 13:30, jeszcze kawał dnia. Można zrobić jakąś mniejszą ferratę. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Uderzcie tam na dole w gong. Jakaś też sublimacja, taka sytuacja, jak to youtuberzy mówią, więc też tak coś takiego powiem. Mam nadzieję, że nic nie przekręciłem. Jeszcze raz dzięki, do zobaczenia. Nie mogłem się jeszcze powstrzymać nad lodem. Tam widać, gdzie byliśmy.